Witajcie, kochani. O, tak wygląda właśnie spacer po Monciaku. Cześć, cześć. O, o. Uważaj, misiu, tak. Misiu, uważaj. <laughs>
I przytul się
Tak, tak. Dom zdrojowy. Proszę bardzo.
Weź tego na tych szczudłach tam też
O, ten na szczudłach jest właśnie. A patrz, że mi się udało, bo ja wcześniej chciałam i jakoś nie zdążyłam, a tutaj akurat oni są na dole. O, proszę, widzicie tutaj tego na szczudłach? No i tu panienka też jest. Spódniczkę w paseczki ma. O, schowała się właśnie za filar, ale już ją mamy. No i tego tutaj na tych szczudełkach, zobaczcie, jak zasuwa. No. No. O, tak. A tam na wprost, jak patrzycie, no to się idzie do góry Monciakiem. No. I już. Pełno miejsc do tego, żeby sobie usiąść na ławki, na ławce, ławeczki. Wieczorem tutaj światełka się przepięknie świecą na kolorowo. Ta fontanna na kolorowo też się tutaj pali w nocy. Molo na wprost. Już nie wspomnę o pogodzie, bo jest tak cieplutko. Ile dzisiaj jest stopni? Jest 23, a jest odczuwalna 26. Nie? Gdzieś tak. A my gdzie idziemy? Idziemy do galerii. Tu była kiedyś przed przebudową tego Monciaka knajpa Fantom. A my idziemy właśnie tutaj do Państwowej Galerii Sztuki. Wchodzimy tutaj po schodach na pierwsze piętro. Tak. O, zaraz Wam tutaj pokażę, co tam się dzieje. Oczywiście się zapytałam, czy mogę robić zdjęcia. I tutaj jest wystawa Ewy Kuryluk, zatytułowane Spotkanie na brzegu morza. No troszeczkę kultury, prawda? Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
No, fajne te prace, nie powiem. Ty zobacz, to ty jesteś. <laughs> Fajne, nie? A jaka to jest? Aha. Patrz ty! W samochodzie Bella Ciao. In the car Bella Ciao. <laughs> To ja? Nie, no bez przesady. Patrzcie. A tutaj Bella w samochodzie 2. <laughs> Nie, nawet podobna do mnie. <laughs> Ale numer.
Ale jak się stoi z daleka, to nie widać przecież. To nie widać molo.
Jaki my mamy tutaj tytuł? Aha, czarne postaci. Czarna postać. No proszę bardzo, jacy artyści, nie? Kangur przez U zamknięte, a tu kobieta wazon. No, proszę bardzo.
Tutaj jest bez tytułu. Tutaj jest modelka w grudniowy wieczór. A tutaj jest kobieta kwiat. A tutaj mamy tytuł Zagłaszcz mnie. Możesz robić te efekty dodatkowe. Tak, tak. My też tu. O, widzicie? Trzy dłonie. O, i też jest arcydzieło nasze. Trzy dłonie, o. <laughs> Tutaj jest taki kącik. Można sobie usiąść, podyskutować. O, tam jest knajpka, można sobie zejść, wypić kawę, lody, ciacha, kanapeczkę, wszystko tam jest do zjedzenia. No i idziemy jeszcze na jedno piętro. Elegancki budynek. O, tutaj zobaczcie, tam jest molo. O, karuzela. Piracki statek odpływa. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, zrobię wam przybliżenie. O, tam. A karuzela się kręci przy fontannie. Czekaj. Jeszcze zobaczę. Jakieś fotografie. A to jest autorka tej wystawy. Tutaj jako młodsza. O, proszę. Wystarczy się przebrać w pieska i zrobić sobie sesję zdjęciową.
O, tutaj autorka zrobiła sobie sesję zdjęciową. Proszę bardzo. O, jaka artystka. Sesja zdjęciowa, artystyczna <laughs> dla dorosłych. No i mamy tutaj prześcieradełka porozwieszane, malowanie na płótnie. O, proszę bardzo. Jakie akta w parze, nie? No, my już wychodzimy. Idziemy na dół. A tutaj zobaczcie, tutaj są plakatowe informacje. Można sobie wejść, myślę, w internet na pewno i sobie obejrzeć tą wystawę. Tutaj są daty, kiedy, gdzie, co i jak, i jaka wystawa. O. I czym się artyści teraz zachłystują. Ja bym poprosiła o komentarze, jakie wrażenie odniosła na Was ta wystawa. Wnętrze tego budynku, no, eleganckie, no, standard na poziomie, wiadomo. No, tutaj też można sobie usiąść na tych fotelach, bo tutaj akurat są toalety. I ja sobie przy okazji skorzystam również z tej toalety. Tak. No i cóż, o tak to wygląda. Dobra. Minutowy odpoczynek.
Tak, bo towarzystwo musi się załatwić tutaj. Jakiś syfon, słyszałaś to? <laughs> Szkoda, że nie zrobiła powtórki. O, jest powtórka, cicho. I już powoli wychodzimy. No i po galerii kawałeczek się przejdziemy w stronę mola. Spójrzcie, jaka piękna fontanna. Aniołki to są te figurki. Jeszcze jak byłam dzieckiem, to to zostało. Spójrzcie, jak pięknie karuzela teraz stoi. Tutaj ogródki, można sobie kiełbaskę, wszystko można kupić. Grilla jakiegoś fundnąć, koktajle, lody. O, i karuzela ruszyła. Karuzela jest piękna. Wszystko wypucowane. Spójrzcie, jaka piękna ta karuzela. Nie miałabym sumienia wam tego nie nagrać z dzisiejszego spacerku. No, jest piękna, jest piękna. Naprawdę wszystko się świeci na perłowo. Cudowna jest. Tutaj co prawda pod słońcem nakręcam filmik, ale no na pewno będzie widać. Bardzo przyjemnie jest tutaj usiąść. No w ogóle tu nie ma o czym mówić. Sopot jest po prostu przepiękny. Ja jestem sopocianką i będę zawsze chwalić w niebogłosy moje miasto rodzinne. Tu, gdzie się wychowywałam, mieszkałam. No i jest wspaniale. A to jest tam wejście na molo. Tylko trzeba oczywiście kupić bilety. Nie wiem, wejście chyba kosztuje 12 zł. Czy nawet nie wiem, ale może zobaczę.
To są bilety wejściowe na molo. Mam nadzieję, że <laughs> widać. Tu może sobie pójdziemy na jakiś sok. O, na lody. A tutaj robię repertuar
Ale zrób zdjęcie.
kina letniego. Tak, tak, ja zaraz zrobię zdjęcie. Idziemy dalej. Tam w tle jest hotel Sheraton. No i pięknie. Spacerek cudowny. A tutaj wam pokażę, kto jeszcze nie widział, automat do robienia waty cukrowej. O, takie sobie pastelki są. I tutaj jest instrukcja. Kartą można zapłacić. O, i oj, tutaj chyba nie widzicie. No tak, to chyba nie widać jakoś. To pokazane jest, jak ta wata cukrowa się tworzy. No i już.
Twój kawałek kiełbaski paryski.
No tak. A tutaj spójrzcie, o, jakie wróbelki, jakie wróbelki śliczne. No, tutaj lody. My czekamy sobie na gofra. Na gofra. Tu są lemoniady na zimno, arbuz, malina, jabłko.
Jeszcze te kupowała te.
O, jakie lody świdry. Super. Super. No i co? Posiedzieliśmy, gofra zjedliśmy po gofrze i kierujemy się do domku powoli. Także do usłyszenia, do następnego filmiku. Pa, pa, czekam na wasze komentarze.